Poznaj mój sekret idealnego krokieta. To ciasto jest gładkie, bez grudek, a dzięki tajemniczemu składnikowi staje się niesamowicie elastyczne. Gwarantuję, że Twoje naleśniki już nigdy się nie rozerwią, nie połamią, ani nie popękają, po prostu są stworzone do perfekcyjnych krokietów. Zostań ze mną i zobacz, jak je robię. Do miski wsypać dwieście pięćdziesiąt gram mąki pszennej. Mąkę należy przesiać. Polecam oglądać uważnie do końca, aby nie przegapić żadnego szczegółu. Dodać do mąki pół łyżeczki soli. Do zamieszać. Dodać dwa duże jajka. Ja każde jajko rozbijam nad miseczką, bo gdyby było jakieś zepsute, no to wtedy uratuję całe ciasto, a tak to by mogło mi się to wszystko po prostu zniszczyć. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to zapraszam do subskrybowania, zaznacz też dzwonek, aby być powiadamianym o wszystkich nowych filmach, przepisach. Dodać cztery łyżki oleju roślinnego. U mnie tu jest olej słonecznikowy. Zamieszać łyżeczką albo łyżką. Mieszamy tak, jak pokazuję na filmie i jajka łączę razem z mąką. Zobaczcie, w ten sposób. Jak się zrobią już takie bardziej gęste, to wówczas dodamy pozostałe składniki. Właśnie sekret w tym tkwi, w tych składnikach, które w tej chwili Wam pokazuję. Każdy robi inaczej, każda rodzina ma swój sposób. U mnie jest ten sposób na idealne naleśniki do krokietów, które są elastyczne, mięciutkie, nie rozrywają się. Tutaj mam trzysta pięćdziesiąt mililitrów mleka, temperatura pokojowa. I teraz stopniowo dolewam mleko do mąki z jajkami i e, trzepaczką mieszam. Zwróćcie uwagę, jak to robię, stopniowo. Mieszam, nabieram mąkę, łączę razem z mlekiem, z jajkami. W ten sposób, jak mieszamy, nie powstaną nam grudki. I to jest bardzo ważne, że najpierw suche składniki wsypujemy do miski, a następnie dodajemy mokre składniki. O, zobaczcie, super. Jeszcze mieszam. Zapraszam Was na moje kanały kulinarne oraz na kanał vlogowy. Linki na te kanały zostawiam w opisie tego filmu. Tutaj dodam też sto mililitrów wody naturalnej z butelki. Temperatura pokojowa. I tutaj jest bardzo ważne, moje naleśniki są robione z mlekiem i wodą naturalną, nie z wodą gazowaną. Woda gazowana powoduje to, że naleśniki mają takie dziurki, są takie sitkowate, natomiast te naleśniki mają być całe, mięciutkie, delikatne. Dodając wody do właśnie do tego ciasta, ciasto staje się lekkie, takie delikatniejsze. A elastyczność dodaje też olej roślinny. Zobaczcie, jakie piękne ciasto, nie ma grudek. Palcem Wam pokazałam, że jest idealne ciasto, ale to ciasto na naleśniki należy teraz przykryć i pozostawić na piętnaście minut albo dwadzieścia minut, albo trzydzieści. Ja pozostawiam na trzydzieści minut. Każdy może zostawić, ile mu się podoba, ale minimum piętnaście minut. U mnie trzydzieści minut i już czas minął. Idziemy do kuchni smażyć nasze wspaniałe naleśniki. Tutaj mam dużą patelnię do naleśników. Patelnia ma tą objętość, znaczy się, no objętość ma trzydzieści centymetrów, średnicę objętości, dobrze, średnicę trzydzieści centymetrów i spryskuję to olejem. Tylko jeden raz spryskuję patelnię do naleśników i teraz jak już spryskałam, pod patelnią już jest gaz włączony. Teraz taką serwetką kuchenną rozcieram olej na patelni, nadmiar zabrałam i już więcej nie będę smarować patelni. I teraz na rozgrzaną patelnię, właśnie czekam, aż się rozgrzeje dobrze, zamieszać należy ciasto. No bardzo ważne, że za każdym razem musimy zamieszać ciasto i dopiero wlewać na patelnię. Więc ciasto jest gotowe, patelnia jest gotowa i nic nam nie pozostaje, jak zacząć piec. Zobaczymy, jak wyjdzie nam ten pierwszy naleśnik. O, nawet ładnie mi się rozprowadził, super. I teraz y, y, smażymy na patelni właśnie tej do naleśników gdzieś y, około minutki, minutka, koło tak półtorej minutki i na średnim gazie. Chodzi o to, że nie może nam się naleśnik spalić pod spodem. Naleśniki nie smażymy na rumiano, smażymy tak lekko zarumienione mają być, bo one są do krokietów. One i tak później pójdą do panierki i ponownie będą smażone. One nie muszą, nie mogą być suche, muszą być leciutko podsmażone, takie jak tutaj na tym filmie widzicie. Na drugą stronę przekręciłam i na drugiej stronie gdzieś trzydzieści sekund i ściągamy z patelni. Po prostu naleśnik musi być elastyczny, mięciutki, niespalony, bo im dłużej trzymamy na patelni, ten naleśnik robi nam się twardszy. To też bardzo ważne. Sztuka smażenia ciasta, smażenia naleśników też jest bardzo ważna. Oj, zobaczcie, pierwszy naleśnik jest ok. A teraz ja Was pozostawiam przy pięknej muzyce. Oglądajcie sobie teraz, jak ja smażę i widzimy się teraz na końcu filmu.
I to jest właśnie ten efekt. Zobaczcie sami, jakie są miękkie, elastyczne i gotowe na farsz. Teraz, gdy macie już przepis na te niezawodne naleśniki, nie pozostaje nic innego, jak tylko zrobić je w domu. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, jaki farsz trafi do Waszych idealnych krokietów. Czekam na Wasze pomysły. Dziękuję wszystkim widzom, że zostali do końca tego filmu. Dziękuję za każdą łapkę w górę, za komentarz, za subskrypcję, za podbicie filmu. Jeszcze raz zachęcam do robienia tych wspaniałych naleśników. Pozdrawiam Was serdecznie z Rzymu, gdzie mieszkam od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wyszłam za mąż za Włocha, codziennie gotuję po włosku. Na moim kanale znajdziesz dużo wspaniałych przepisów. I zapraszam Ciebie na robienie tych naleśników do krokietów. Widzimy się na następnym filmie. Ciao!